Hej, witam się z Wami w ostatnim dniu naszej redukcji, a raczej mojej redukcji. Jest to dziewiętnasty dzień redukcji i dzisiaj dosyć tak odważnie, ale też i powiem Wam, że no to jest trochę głupota, bo zapisałam się na zajęcia pole dance i po weselu wróciliśmy bardzo późno, a ja wstałam rano i pojechałam na godzinę dziesiątą na zajęcia pole dance. Żeby było mało, pojechałam na nie rowerem. Później na śniadanie zjadłam naleśniki z takim twarożkiem i musem z papai. Tego dnia mieliśmy catering, y, ponieważ no, ciężko byłoby po weselu tak y, stać i gotować cały dzień. No i też niestety tego dnia musiałam być w pracy. Pracowałam wprawdzie tylko kilka godzin, no ale zawsze to jednak niedziela w pracy brzmi średnio. No i tu możecie zobaczyć droga powrotna do domu rowerem. Ubrana jestem dosyć grubo, czapa na głowie musi być. Wpadło dwadzieścia pięć kilometrów na rowerze w obie strony. Po powrocie tak naprawdę od razu zjadłam takie drugie śniadanie, które było też obiadem i było to chrupkie pieczywo z cateringu. Do tego mieliśmy taki twarożek i warzywa, które sobie dokroiłam, a na ostatni posiłek była taka lasagna z mięsem mielonym i do tego szpinak pycha.